Przygotowania do wymarszu.
Ujęcie pierwsze.
Akcja.
Po całym dniu nagrań jesteśmy.
No co ty? I nasz misiu. Misiu, powiedz coś do kamery.
Chciałem e, całkowicie zaprzeczyć, a zarazem potwierdzić jakiekolwiek pogłoski, które
Idziemy na górę,
Wszyscy słyszycie?
pojawiły się na temat, którego w ogóle nie ma.
Ej, chodźcie na górę, na górę!
Dziękujemy za te ważne informacje.
Cloverfield, jeżeli ktoś oglądał Cloverfield, to tak będzie też z nami. Skręcimy to i w ogóle za ojczyznę. Za naród, ojczyznę i kraj. Po co nie?
No o co się
Pozdrowienia dla wszystkich ładnych y, harcerek, które będą zaraz z nami.
Się nie zgadzam.
Łasica, musisz być zdrajcą. Nie ma nie chcę. Zacytuję słowa pewnej średnio mądrej osoby. Nie ma nie chcę, jest chcę albo muszę.
Ulotka.
Ej, ja tak będę chodził.
Kurczę.
Zamknęli mnie! Dobra, Tomaszu, powiedz, czy dobrze chodzę.
Dobra, chodź waść.
Tomek może będzie. Tomek, Tomek będziesz zdrajcą, bo musi być facet. Daj kamerę.
Tylko mi musisz pokazać jak.
Taki fabularny, że jeszcze wpada gestapo gdzieś i właśnie to rozstrzeliwuje, bo wtedy będę miał idealny materiał. Dla mnie idealny.
Co idealne?
Dobra, ty idź.
Bo Ej, ale po co ściągnęliśmy tą flagę, jak ma być
Bo będziemy kręcić.
Ale będziemy kręcić stąd!
Stąd, bo Łukasz kręci, więc jego też musi być. Jak gdyby nie... Nie odtąd. Odtąd
I będzie do, dokręcone, jak on podaje, i idzie stąd.
Tak. No.
Dobra, to my się od... Stąd. Ona jest, ona jest, ona jest za drzewem i ona ciebie strzela. On ci cały czas kręci, nie? Co? Na razie opracowujemy plan.
Będziemy musieli to wiesz, jakoś stąd. Tylko właśnie ja nie wiem, bo ja się schowam tu. I jak ty będziesz kręcił?
Asiu, co? Asiu i Beatko, co powiecie o kręceniu naszego superfilmu?
Zimno nam.
Zimno, ale już słoneczko już wyszło, a jak, jak, jak wrażenia?
E, po tak uciążliwym dniu jesteśmy bardzo, bardzo zmęczeni. I oczekujemy bardzo dużej wypłaty.
Aha, wypłaty. Reżyserem jesteś ty. Ty będziesz płaciła wszystkim.
No, to chyba jako reżyserowi Producentem Ela.
A nie, kto jest producentem? A Kupiec jest producentem.
Ela jest Tak.
Ela jest producentem. Mm, dobrze. Asiu, co ty powiesz ciekawego?
Że ty na nią zarabiasz, więc musisz...
Ja zarabiam na Elę, o Jezu.
Jako mąż,
No to chyba nie, nie dostaniecie kasy w tym miesiącu. W przyszłym chyba też nie.
Ale, ale będziecie mogli jechać na Arsenał, cieszycie się?
Daisy, schowaj tą komórkę!
Okej.
Pytanie zostało yy, pytanie skierowane do ciebie.
No, czy cieszysz się, że jedziesz na Arsenał?
Oczywiście, że tak.
Dobrze. Uwaga, uwaga, dziewczyny, dziewczyny, dziewczyny. Jak wam się podoba nasze kręcenie filmu?
Cudownie.
Cudownie, cudownie. A cieszycie się, że jedziecie na Arsenał?
Oj, oczywiście. Mam nadzieję, że to będzie moja niezapomniana przygoda i będę się świetnie bawić. Będzie cudny do rzeczy.
Ja chciałam powiedzieć, że mi zimno w ręce.
Wszystkim jest zimno, ale to są poświęcenia. Uwaga, Paulinka, Paulinka. O, widzę, że się przygotowujesz do swojej nowej roli.
Tak, właśnie się roli.
Trzeba cię ustawić bardziej do światła, żebym cię... O, pięknie, pięknie.
Widać mnie teraz, muszę się ubrać, bo jestem ubrana.
Cie, czy cieszysz się, że jedziesz na Arsenał?
Tak bardzo się cieszę.
A jak ci się podoba na, kręcenie tego wszystkiego?
Też mi się bardzo podoba. Coś jeszcze mam powiedzieć?
Pokaż na paluszkach, jak ci się podoba.
<laughs> Bardzo właśnie się tak ubrudziłam.
O, ba bardzo fajnie, dobra. Teraz pójdziemy nakręcić naszych...
Ela, jesteś producentem!
Jesteś producentem, Ela.
Nie, nie
Trzy pytania. Podoba ci się tutaj?
Trzy razy tak.
Pierwsze pytanie. A ta, a, dobrze, drugie pytanie. Czy cieszysz się, że jedziesz na Arsenał?
Tak.
I trzecie pytanie, kiedy zapłacisz <laughs> twoim aktorom? To było też tak, więc... Dobrze, ale nie. Teraz Tomasz. Tomasz, który był zdrajcą, teraz znowu ożył, został zabity, ale w sumie wszystko jest okej.
To, to jest tylko rola, to jest bardzo trudna rola, taka życiowa.
Czy cieszysz? To jest tylko rola.
Mało osób chce się jej podjąć. Musiał ktoś to... to...
Aha, no dobrze.
Bardzo.
Teraz zaczniemy kręcenie.
Ale ja się pochlapię farbą!
Teraz będziemy kręcić. To są nasi aktorzy. Teraz będziemy kręcić rysowanie po ścianach.
Komenda Hufca. Witamy nowego komendanta Hufca. Witamy.
Dobry.
Dobry, to jest pana nowe biuro?
Tak, tak.
No więc zaraz niech pan poruszy tych
Sekretarka to jest moja, ona zaraz herbatę wszystkim państwu zrobi.
No tak, też poproszę.
Śniadanie też.
O, widzę, że mamy ochroniarza.
Do łóżka może być też.
Śniadania. Ja też mam u niej dwa śniadania.
To zakończyliście nagrywanie już?
Oczywiście, że nie. A teraz wszyscy po zmęczonym dniu pełnym emocji. Przydałoby się jeszcze zrobić rozstrzelanie i złapankę i takie różne.
Eee, rozstrzelamy ich na Arsenale. Jak sprawa została narysowana?
Ej, dobra, spokójcie.
Wow.
Jeszcze mam pół baterii, do powrotu do, do kręcił.